Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Fortnite i zrobimy misję z ratowania świata. Tak. Wbijać na Discorda, bo już chciałbym za niedługo robić jakieś Simon mówi, czy w sensie aseczeQ mówi oczywiście. I was wszystkich zapraszam na Discorda, bo tam będą ogłoszenia i będę wysyłał kodzik, który trzeba będzie wpisać, żeby dostać się do gierki. I mniej więcej to będzie wyglądało tak. Czemu oni mają jedną? Okej. Od razu lepiej. Więc lecimy do gierki. I za niedługo już będę kończył studio, więc wszystkie rzeczy już mam w domu. Dzisiaj dojechały kurierem, więc wszystko mamy. Więc teraz tylko będę musiał na jutro to pobudować i będzie już spoko. Ale najbliższy live to będzie zapewne w następny poniedziałek. Chociaż kurczę, ja chciałbym naprawić YouTube Studio i dopiero jak naprawię YouTube Studio, zaczną pojawiać się live'y. A dobra, moim zadaniem jest odkryć całą strefę. Gdzie jest kontrol? Tu jest kontrol. Są lagi? Chyba nie ma lagów. Czy są? Nie wiem. A nie, nie chcę spać do wody. Do dziury. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie. I mam nadzieję, że to jest misja dziewiętnaście plus, bo jak nie, to będzie lipa. Bo jak nie, to będzie lipa. I w ogóle głos za niedługo będę mógł włączyć. O, typek też odwiedzi całą mapę chyba. Ej, strefa cała odkryta. Spoko, to le- lecimy do Larsa, do furgonetki w, sen- w sensie. No nie, tu nie chcę. Wskoczę tu, aseczeQ. No i jakbyście się zastanawiali, to tak wygląda rat...
Żeby przygotować się do startu.
To tak wygląda ratowanie świata. I... Nie, dobra, ta babka nie była za głośno. W sensie ten robot, tak dokładniej. Dobra, ja mam jeden blue glut, tam gdzieś. Tam jest drugi.
Okej. I lecimy do Atlasu. Nie do Atlasu, tylko do... Okej. Do ciężarówki Larsa. Co wy tu tworzycie? A dobra, daj mi to. No dawać typy. O, dobra, każdy się zgodził, więc teraz...
Broń furgonetki.
Więc teraz bronimy furgonetki.
Mamy aktywną premię.
Ty do mnie strzelasz. O, ma jakiegoś fajnego robota typek. I to jest trochę za głośno, poczekajcie chwilę. Ustawienia sobie muszę ściszyć trochę gierkę. Tu jest... Nie no, czat głosowy może zostać. Dobra, teraz będzie lepiej. Więc szybko zrobimy sobie jedną misję. Jak chcecie więcej, to piszcie w komentarzach, to będziemy robić. Czy z widzami, czy coś. A ja chciałbym zrobić te customy, bo jak je odblokowałem, to można by było je porobić, więc... Wydaje mi się, że całkiem spoko. Wow. Dobra. Więc szybko robimy misję i... Ratowanie świata możecie sobie kupić, jak jeszcze nie macie, polecam. Bo można w łatwy sposób pozarabiać sobie fałdolce, czy to na karnet bojowy, czy... czy na... na jakieś fajne skiny w Battle Royale w Fortnite. Więc, więc jak najbardziej polecam i będziemy mogli sobie misje robić i będą jakieś giveawaye na bronie czy coś w tym stylu. Tylko jeszcze nie mam za dużo jakichś dobrych schematów. Dobra, ja muszę sobie pofarmić trochę metalu, bo ostatnio wymieniłem się za bronię i już nie mam za bardzo, więc... Więc sobie pozbieramy trochę.
Nie strzelajcie do mnie, koledzy. No. Szybko giereczka będzie gotowa. O, jest noc, a ja jestem wilkołakiem i dostaję teraz speeda i w ogóle. A poza tym mam jeszcze umiejętności takie fajne, ale ich rzadko używam.
Zadanie dodatkowe wykonane. Gratulacje, drużyno.
Dobra, gdzie jest Blue Glut?
Nieźle, ale chyba potrzebujemy jeszcze trochę blublutu.
Dobra.
Blublutu i przygotuj się na obronę furgonetki. Przygotuj się i użyj przełącznika.
Tam jest gdzieś najbliższy. O, co? Dali już Blue Glut?
Mamy aktywną premię.
Ej, to spoko. Dostaniemy jeszcze jakieś premie, jak nam się poudaje. A widzę, że ziomki ogarniają, więc jest git. To daje metal, więc będę mógł sobie to porozwalać. No. Dobra, zapraszam wszystkich na Discorda. Za niedługo już będą customy, czyli jakieś fajne gierki dla widzów. Nie wiem, będziemy robić jakieś challenge, żeby na całej mapie zrobić jakieś fajne rzeczy, żeby zniszczyć całą mapę może. To mi e, przychodzi też na myśl. Jakieś można by było też challenge, czy to na placu zabaw czternaście osób, bo tam strefy nie ma, a to też jest całkiem... O, o robocika dali. O, a ja wziąłem sobie te zrzuty, żeby sobie farmić matsy za darmo. Więc co pięć minut mamy sobie matsy i drewno potrzebujemy. Oni się zajmą stworkami, mogę im nawet trochę pomóc. Dobra, mgielne potwory, gincie. O, macy. Ja chcę macy. Macy są spoko. Dobra. Więc dwie minutki jeszcze i typie, nie strzelaj do mnie. Jak mówiłem, za niedługo live'y się pojawią, więc, więc będzie fajnie. Fortnite'a będzie sobie można popykać z widzami. I jeszcze raz, naprawdę wchodźcie na Discorda, zrobimy tam fajne, fajną grupkę. W sensie jest tam już fajna grupka, ale będziemy też mogli ogarniać customy, bo teraz tak średnio.
Więc wbijajcie też, nie zapomnijcie subskry- subskrybować kanału, żeby być na bieżąco. Bo teraz, póki są jeszcze wakacje, to będzie się dużo działo. Codziennie filmy będą. Więc warto subskrybować, żeby żadnego nie ominąć. Dobra, trojejku, ale temat się długo zbiera. Na szczęście bronie mam dobre i potworki nie są jakimś do- dużym problemem. Ale za niedługo mi się bronie skończą, mam tylko jeszcze jedno. Jednego grabarza sto sześć, dwa używam. Hydra. Jeszcze to. Okej. Jeszcze możemy porobić sobie trochę misji. A poczekajcie, bo tam mam jakiś wykrzyknik. Aha, to jest furgo- furgonetka Larsa. Okej, a jakieś na mapie, żeby dzienne misje porobić? Nie ma nic, okej.
Pozostało trzydzieści sekund.
Widzicie, czyli prosto, dostaniemy też premię. Nie wiem, co to jest, aby rozpocząć użyj wyrzutni, ale dobra, trudno. I koniec, mogę, a nie metalu mam fulla.
Odlot za trzy, dwa, jeden, start!
Dobra. Więc zrobiliśmy wszystko.
Gratulacje, drużyno!
I wracamy sobie. Spoko. Mam nadzieję, że jakieś fajne punkty podostajemy, to sobie postać poulepszamy. Czemu to? Dobra, trudno, to chociaż mi... Okej, jest git. Milion punktów P D. Nieźle. Która skrzynka? Mogła być lepsza. Ale spoko. O, każdy był ode mnie lepszy. Ej, to dobrze. To dobrze, bo dzięki temu mieliśmy łatwą misję. W sensie, no, nie musieliśmy się aż tak trudzić mocno. Dobra. To by było na tyle chyba. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. A już za niedługo będą pojawiać się live'y, odcineczki codziennie, czy to Fortnite, czy to Minecraft, czy coś innego. Może dzisiaj jeszcze odcinek z Minecrafta się pojawi. Mogę nagrać, mam dzisiaj dobry dzień. O, widzicie, pięćdziesiąt fałdolców zdobyte.
Zgadnij, kto nadal istnieje? Ja, a jakże? I nadal wszystko pamiętam. Moje wszystkie fobie, rekiny, klauni, y, zoo po godzinach. Moje marzenia na przyszłość można obejrzeć na tablicy. Szczerze, to nie wiem nawet, co uległo zmianie.
O, badania nam się zrobiły.
Zasłany. Hmm, zdaje się, że nagle sporo się nauczyliśmy o eksperymentalnej technologii przeciwburzowej. Czy to tylko ja?
Dobra.
Tylko ja? No, spoko.
Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, to łapka w górę, komentarz, subskrypcja z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Udostępniajcie znajomym, wbijamy tysiąc trzysta subów za niedługo. Chyba, no jakoś tak. Więc to by było na tyle i do następnego. Trzymajcie się i cześć!